To jest absolutny koniec domysłów. Mamy to. Nagranie burdy z Martyniukiem wyciekło do sieci i jest to materiał, który mrozi krew w żyłach. Na jaw wychodzą właśnie nowe, przerażające fakty na temat skandalu w samolocie, a film, który krąży po internecie, ujawnia szokującą prawdę. Dopiero teraz widać, co tak naprawdę działo się na pokładzie i co Daniel Martyniuk wrzeszczał do obsługi. Ale to nie wszystko, wideo zarejestrowało również sekret, którego nikt się nie spodziewał, zdumiewającą reakcję ludzi na jego wybryki. W centrum tego niewy chaosu, który rozegrał się na wysokości 10 tysięcy metrów, znajduje się oczywiście Daniel Martyniuk. Syn króla Disco Polo, Zenka Martyniuka, wielokrotnie zaska opinię publiczną swoimi ekscesami, jednak tym razem jego zachowanie przekroczyło nie tylko wszelkie granice przyzwoitości, ale także prawa. Wywołał on prawdziwe zamieszanie i stworzył realne zagrożenie na pokładzie samolotu. Jak precyzyjnie podaje dziennik Fakt, do dramatycznego incydentu doszło 21 października. Mówimy o popularnym rejsie linii Wizz Air, który odbywał się na trasie ze słonecznej Malagi do Warszawy. Według licznych doniesień, Daniel Martyniuk zachowywał się w sposób skrajnie agresywny i wulgarny, a jego furia była skierowana zarówno przeciwko personelowi pokładowemu, jak i niewinnym, przerażonym pasażerom. Sytuacja eskalowała do tego stopnia, że kapitan maszyny podjął jedyną słuszną decyzję o natychmiastowym przerwaniu lotu i wykonaniu procedury przymusowego, awaryjnego lądowania w Enicei na francuskim Lazurowym Wybrzeżu. Przejdźmy jednak do porażających szczegółów, które teraz, dzięki wyciekowi nagrania, ujrzały światło dzienne. To, co syn gwiazdora wrzeszczał do obsługi, jest po prostu szokujące. Jak relacjonowano już wcześniej, a co teraz znajduje potwierdzenie, Martyniuk awanturował się o alkohol. Świadkowie, na których powołuje się między innymi portal Vogue Poland, twierdzą, że już od chwili wejścia na pokład syn Zenka Martyniuka wydawał się być mocno pobudzony i znajdował się ewidentnie pod wpływem alkoholu. W pewnym momencie zażądał od obsługi sprzedaży piwa, jednak personel, widząc jego stan, profesjonalnie odmówił. To właśnie ta odmowa doprowadziła do niekontrolowanej eskalacji jego emocji. Jak wynika z relacji, Daniel krzyczał do stewardessy: "No to ląduj". To nie był koniec jego wulgarnej tyrad. Do pana Stewarta, który próbował go uspokoić, miał zwrócić się w ohydny, homofobiczny sposób, gedziu jeny.
Cały swój wywód skwitował aroganckim stwierdzeniem, że go na to stać. Jednak nagranie, które właśnie wyciekło, ujawnia jeszcze więcej. Widać na nim moment, gdy Martyniuk jest wyprowadzany z samolotu przez francuską policję. W sieci pojawiło się skandaliczne wideo, na którym doskonale widać, że Daniel Martyniuk żegnał się z pasażerami w bardzo wulgarny sposób i ostro obrażał innych ludzi w samolocie. Ale prawdziwy hit miał dopiero nadejść. W pewnym momencie, otoczony przez policję i załogę, zwrócił się wprost do nich, wykrzykując absurdalne żądanie: nie wysiądę stąd, dopóki nie przyjdą moi prawnicy. Ten desperacki okrzyk, mający być zapewne pokazem siły i wpływów, pokazuje jego kompletne oderwanie od rzeczywistości. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego doszło do tak skrajnych scen, musimy cofnąć się do kontekstu. Daniel Martyniuk ma długą historię ekscesów, jednak lot samolotem to nie prywatna impreza. Jego zachowanie było bezpośrednim zagrożeniem dla bezpieczeństwa lotu. Odmowa sprzedaży alkoholu przez załogę była standardową procedurą mającą na celu ochronę wszystkich pasażerów. To właśnie ta odmowa stała się dla niego pretekstem do zrobienia burdy, która skończyła się wezwaniem policji i lądowaniem w innym kraju. Jego historia pełna jest kontrowersji, ale tym razem konsekwencje będą znacznie poważniejsze niż tylko medialny wstyd. Wszyscy mogli się spodziewać, że pasażerowie byli przerażeni, a sam Martyniuk do końca będzie demonstrował swoją arogancję. Ale tutaj następuje prawdziwy twist i tajemnica, którą ujawniło dopiero to nagranie. Chodzi o zaskakującą reakcję na jego zachowanie. Kiedy Martyniuk, wyprowadzany przez policję, zaczął wrzeszczeć o swoich prawnikach, oczekiwał zapewne strachu lub ciszy. Tymczasem, jak słychać na nagraniu, po chwili konsternacji inni pasażerowie zareagowali śmiechem. To nie był strach. To była czysta kpina i zażenowanie. Jego aroganckie żądanie zostało brutalnie wyśmiane. Jeden z pasażerów skomentował to głośno, gdy Martyniuk był już wyprowadzany, bez prawników wysiadł. To zdanie to kwintesencja jego upokorzenia. Inny pasażer dodał z rezygnacją: E nie. Jesteśmy zdegustowani. Oto prawdziwa reakcja, nie strach, lecz śmiech, politowanie i głębokie obrzydzenie. To jest prawdziwy obraz jego upadku, który uchwyciła kamera. Rodzi się pytanie, czy ta kompromitacja to jedyna kara? Absolutnie nie. Teraz zaczyna się prawdziwy dramat. O sprawie informuje prawnik Jakub Mężyk w rozmowie z Faktem i Plotkiem, a jego słowa to fatalne wieści. Kolosalne kwoty to tylko początek.
Prawnik wyjaśnia, że w zależności od kwalifikacji czynu czekają go trzy rodzaje odpowiedzialności. Po pierwsze, administracyjna, na przykład wpis na listy osób no-fly w niektórych państwach czy zakaz korzystania z usług danej linii lotniczej. Oznacza to, że Martyniuk może już nigdy nie wejść na pokład Wizz Air. Po drugie, odpowiedzialność cywilna. To jest ten moment, gdy jego stać go na to zostanie zweryfikowane. Linie lotnicze mogą domagać się zwrotu kosztów za awaryjne lądowanie, a mowa tu o kwotach, które mogą sięgać kilkudziesięciu tysięcy euro. To setki tysięcy złotych długu. Po trzecie, i najgorsze, konsekwencje karne. Mowa o grzywnie, ograniczeniu wolności lub pozbawieniu wolności, szczególnie, jak zaznacza prawnik, gdy doszłoby do naruszenia nietykalności cielesnej członka załogi lub innego pasażera, artykuł
217 KK.
A przecież z relacji świadków wiemy, że jakby mógł, to by tam do rękoczynów doszło i próbował forsować drzwi. Co gorsza, Mężyk podkreśla, że Martyniuk nie jest bezpieczny nawet w Polsce. Niezależnie od działań służb we Francji, polskie organy mogą prowadzić własne postępowanie. Oznacza to, że jest ścigany na dwóch frontach. Podsumowując, nagranie, które wyciekło, obnażyło nie tylko wulgarne zachowanie Martyniuka, ale przede wszystkim jego ostateczną kompromitację. Jego aroganckie żądanie prawników zostało wyśmiane przez zniesmaczonych pasażerów. Jednak prawdziwa kara dopiero nadciąga. Nie będzie to śmiech, ale bezlitosna machina prawna i finansowa. A co państwo sądzą o reakcji pasażerów? Czy śmiech i kpina to była odpowiednia reakcja na tak skandaliczne zachowanie? Czy uważacie, że kara kilkudziesięciu tysięcy euro to wystarczająca nauczka za narażenie bezpieczeństwa całego lotu? Czy Martyniuk powinien oprócz tego trafić na czarną listę wszystkich linii lotniczych? Czekamy na Państwa opinie w komentarzach.